Akcja to motomikolajki kropka p l, czyli tak naprawdę Mikołajki na motocyklach. Tak, robimy taką, takie zebranie, spęd motocyklistów, żeby troszeczkę poruszyć się do działania.
Robimy imprezę dlatego, że wiemy, że są dzieci potrzebujące, dzieci, które nie mają domów, dzieci, które nie mają do kogo na co dzień się bardzo bliskiego przytulić i w jakiś sposób myślę, że ten raz w roku można im troszkę tego ciepła zorganizować. O tej porze roku kierowcy samochodów nie spodziewają się, że zobaczą motocykle na drodze. Kto by pomyślał, śnieg leży minus dziesięć, a tu motocykle. Jesteśmy po to, żeby pokazać, że czasami warto pomagać w sposób niekonwencjonalny, na wesoło.
Akcja tak na dobrą sprawę chyba już jest e, piąta albo czwarta. Przestaliśmy liczyć w pewnym momencie. E, Czwarta organizowana przez nas, e, przez jako stowarzyszenie, Polskie Stowarzyszenie Motocyklistów. No i mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić.
Ruszamy stąd z M D M-u Centrum Warszawy, to jest takie miejsce naszej zbiórki, ubieramy się w piękne stroje i jedziemy na Stare Miasto, na Krakowskie Przedmieście. Tam będzie cała odbywała się impreza.
Wszyscy Mikołajowie zgromadzeni na Placu Zamkowym utworzą choinkę, następnie zrobimy zdjęcie z wieży Kościoła Świętej Anny. Będzie również pokaz baniek mydlanych, będą różne inne atrakcje, rozdawanie cukierków. Z Placu Zamkowego udamy się również paradą przez Aleję Jana Pawła na Nowowiejską, czyli Osir Ochota, gdzie już czeka moc atrakcji, od dmuchańców, przez różnego rodzaju pokazy tańca, aikido, będzie można pojeździć na motocyklu. Jest naprawdę multum, multum, multum zabawy.
Dużo emocji, dużo, dużo radości. To będzie się działo. Zapraszamy.
Tam, który był lenifer gdzieś. Ale już jest tam.
Przejdziemy przez motocykle i pooglądamy, jak są poprzebierane motocykle.
Będę motocyklistą, jak będę mieć siedemnaście lat.
Trwa konkurs na Moto Mikołaja i Moto Mikołajkę. Najmikołaja i Najmikołajkę. I teraz zebraliśmy grupy dzieciaków, które oceniają, naklejając naklejki na tych Mikołajów. Im więcej naklejek, tym lepszy Mikołaj.
To tylko i wyłącznie dlatego, że mam fantastycznego pomocnika, który tutaj robi całą kampanię, żebym wygrała. Dziękuję serdecznie.
Nie wiem, co się stało, nie wiem, co się stało. Dzieci się na mnie rzuciły i mnie okleiły jakimiś naklejkami. Później powiedzieli, że jestem Najmikołajem. W ogóle nieprawdopodobne. Przepraszam.
Wrzucać, dużo warto wrzucać tu. O, zapraszam. To nie tylko mikołajowy wygląd, ale też mikołajowe serducho.
E, Wrzucają, oczywiście są bardzo hojni, są mniej hojni, w zamian dajemy gadżety motomikołajkowe.
Robimy to dla dzieciaków, żeby im się uśmiechy na buziach pojawiły i no, czuję, że to jest fajna inicjatywa. Naprawdę polecam wszystkim.
Ho, ho, ho!
Smakuje. Przyjechałem z domu dziecka i, i bawię się dobrze i będę teraz na trampolinie, będę ten skakał. Fajnie i skakałem tak do tyłu i do przodu. Nie. Nie bałem się.
To są symulatory e, motocyklowe, e, które są używane do e, szkolenia kierowców. Wszyscy dzisiejsi adepci no, dostają prawdziwe, prawdziwą szkołę życia, tylko w bezpiecznych warunkach. Kolega zaliczył dwa razy czerwone światło, czołówkę i jeden raz przy siedemdziesięciu wjechał w tył samochodu.
Średnio mi wychodzi. No bo ciągle się, no bo ciągle wypadam.
Czerwone światło!
Kolejny mandat.
E, Przyjechałam z Konstancina, z domu dziecka na Słonecznej. E, Jestem tutaj kilka razy już, bo przyjeżdżam tu na wspinaczkę i jest fajnie.
Bardzo fajnie było. Się trochę bałem, bo dopiero drugi raz wchodzę na tą linę. Będę jeszcze wchodził. Bawimy się w, w misia. My się tego misia przytulamy.
Malujemy twarze teraz. Tutaj kolega chciał na klauna, <laughs> więc to co, wychodzi coś może. Fajnie?
Fajnie.
To jeszcze nie skończone.
Mamy dużą konkurencję w postaci innych atrakcji, ale powoli, powoli zaczynamy się tym interesować, przychodzić. Trochę dziwna piłka, sprzęty robią wrażenie, więc zaczynamy się tym interesować. Otwieramy sekcję juniorów, więc może ktoś z nich będzie grał w przyszłości z nami razem w drużynie.
No witajcie druhny i druhowie, mówi do was e, święty Mikołaj bezpośrednio z Motomikołajek. Odbywają się one po raz kolejny i odbywać się będą, na pewno się będą odbywać.
Motomikolajki są z nami teraz, za rok, za dwa. Mam nadzieję, że będą z nami zawsze. Dzieci nas potrzebują, dlatego jesteśmy tu dla nich i będziemy dla nich zawsze.